Siema widzowie, z tej strony Super Typek. Ym, I teraz wiedziałam, że wam się takie filmy podobają, więc teraz takie nagrywam, że testuję napoje i w ostatnim, w tamtym filmie widzowie testowałem ten napój Stumble Guys, taki co mu i dobry był bardzo, taki Stumble Guys, a dzisiaj mam coś innego, też napój Stumble Guys, ale inny, tam dam dam. Taki, taki ma, napój mamy, taki, że tu się robi, tu jest słomka i tu się robi. Dobra, to zrobię wam takie fajne cięcie. Okej, widzowie, to było takie fajne cięcie. Czyli tak, yy, tutaj mamy słomeczkę, tam słomeczkę wkładamy w tą dziurkę i pijemy, ale jeszcze wam pomogę, po, pomogę, po... Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. O, orange, orange, tak. No, dlatego otwieramy, widzowie. Tu mnie widać? Będzie mnie widać. Otwieramy, widzowie. Słomeczkę odpuszczamy. Papierek oczywiście do kosza wyrzucę zaraz. I otwieramy słomeczkę i w to coś było. Ja zawsze tego nienawidziłem, bo ja zawsze tego nie umiem otwierać. Nie zdziwcie się, jak mi się wyleje na kamerę. Bo ja tak mam. Już mi się wylewa. Czekaj, poczekajcie. Teraz pamiętam te czasy, jak były słomki te plastikowe, bo to, to jest jakieś gówno, to patrzcie. Co to ma być za gówno? I już się... No. Co to ma być za gówno? Pierdolę to. E, dlatego ja tą słomką przedziurawiłem, bo tamtymi plastikowymi się dało pić, a teraz przedziurawiłem to i próbujemy. Dlatego widzowie, jak coś pijecie, poczekajcie, tak będzie lepiej. Jak coś pijecie, to zdrówko z wami. Go, go, go. I pijemy. Poczekajcie widzowie, tutaj ustawię kamereczkę. Pijemy zdrówko. A nie, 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 bo tak, tak, dobra, tak. Pijemy. Poczekajcie chwilę. Dobra widzowie, już się napiję, mówię wam. Piłem to dwie minuty, bo tak trudno z tego gówna się napić. Po prostu tak. Tak, tak to jakoś siorbem. I ocena moja dziewięć na dziesięć widzowie, bardzo dobry. Soczek bardzo dobry, taki niesłodki, ale dobry bardzo. Tylko jest taki problem, oddaję dziewięć, no bo to gówno, z tego mam pić, no takie gówienko. Dlatego widzowie, czyli tak. Yy, polecam sok, jak będzie, no to go kupujcie, tylko jakiś nóż zabierzcie, żeby to otworzyć i to będzie lepsze.
No, dlatego to Stumble Guys taki napój. Taki polecam. Nie wiem, chyba, nie wiem, gdzie to jest, chyba, nie, to jest chyba w Dino albo Żabce. No, czekaj. Poczekaj. O, o. Dlatego to jest napój pierwszy Stumble Guys, to jest drugi. Ja będę kolekcjonować. Jeszcze się, wy się napijecie. Go, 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 go. I jeszcze ja. Bardzo trudno mi się z tego pije. Dlatego, widzowie, moja ocena dziewięć na dziesięć. Dziękuję za oglądanie. Dobry był, jak będzie, no to możecie kupić, ale polecam bardziej ten. Ja się z wami żegnam, pa pa!